No, nikt nie gra w grę. Klasycznie. Co to są za ludzie?
Dobra, full focus. Aha, no to full focus, dobra, ale to jakieś USA? Czekaj, słońce.
Tak.
USA, dobra.
Pick-upy same.
Ale jakieś takie ciepłe mi się wydaje, coś.
Ciepłe.
No na pewno nie jakiś Nowy Jork. Takie coś, kurwa, a co to może być?
No, to jest ten. Indianapolis to jest.
Poważnie?
Nie wiem.
Kurde, a nie coś tu południe jakoś?
Telą. Nie wiem, nie widzę, czy są tablice, czy nie ma. Ciężko.
Tak, jakieś Atlantę.
Atlantyda.
O Jezu.
Wow.
No, powiem ci.
No wiedziałem, że Indianapolis od początku.
No, w porządku, będzie wrzucone. No i rejestracji nie widać. O, tam jakieś ten. Coś bałkańskiego. Tudzież Grecja. Grecja może nie. Aha. 2022, no nie wiem. Pomóż mi, co mam kliknąć?
Nie wiem, Chorwację daję.
Chorwację? Kurwa. Gdzie mam kliknąć? Nie wiem.
Nie wiem. Tam nie ma... No, dobra.
To. Aha, jeszcze chłop kliknął dobrze, nie?
Rosja.
Rosja, no, też tak pomyślałem.
Mamy sowieckie słupy.
Ten po prawej?
No.
Na maksa? Sowiecki to jest?
No.
Muszę na Plonkit sprawdzić.
Tam tego nie będzie.
Nie będzie? <laughs> Nie troluj. Powiedz mi wprost. Serio? Słowo sowieckie?
<laughs> Nie wiem, czy będzie. No, tak wygląda słup. Takie masz. W Czechosłowacji, w NRD takie masz. W Rosji.
A, w NRD. <laughs> No to... <laughs> Dobry hedge. Nie wiem, no.
Dobra, ja daję Jekaterynburg.
Gdzie ty jesteś? Aż tak? Ja zostanę tu Moskwę, no bo co?
No, aż tak. No. Jakie tu masz info?
No nie ma, no nie ma. No NMPZ to gówno jest z tego. <laughs>
Sowiecki słup? Dobra, koniec? Jeszcze nie.
Nie mogę żyć.
Dobra, spokojnie, odkujemy się. Tu mamy tak.
Trzeci raz Francję.
No, być może.
<laughs> Nie, ja już daję Francję teraz, bo...
Jak Francja, to tu będzie. A ja dam tu.
Tu? Tu? Dobra.
No.
Dobra.
A ja daję Isle of Man.
<laughs>
No, koniec gry.
O, ale nas rozjebali. A 350 tylko. <laughs> To co? Jeszcze raz. A minus 9.
Ale tylko minus 9, także.
No. <laughs> Sobie ale dobrze, bo Francja tam. Jaka Francja? Komunistyczna, French Commune. Sowieckie słupy.
No, no.
<laughs>
Sowieckie słupy. Typowe dla Francji.
Potem mówisz, no na 100% to jest Rosja. I Francja się okazuje. I potem jak ja ci mam ufać, Andrzeju?
No bo klikłem raz chyba, nie?
<laughs> A była Francja.
No to a ty co byś kliknął?
No Rosję bym kliknął. Też bym kliknął Rosję.
No to co narzekasz? Tu masz szwedzkie te kreski.
Bo są kreski krótkie. Dobra. A ten żółty taki śmieszny w trawie coś mówi? Pachoł?
To jakiś gaz.
Mhm.
Mocny gaz.
To ja gdzieś tu północ pójdę, nie? Ostersund.
Nie wiem.
No właśnie, masz wiedzieć, Możesz mi mówić, gdzie mam iść.
Kurwa, skąd mam to wiedzieć?
<laughs> Możesz mi powiedzieć na przykład idź bardziej północ albo idź bardziej południe.
Jak jest, ale jak jestem pewny, to ci powiem, ale jak nie mam pojęcia, gdzie to jest, no to co ja ci mam mówić?
<laughs>
Potem ci powiem i powiesz, że o, mówię, że na pewno, a żeś dał chujowo. No.
No a potem, tak jak było teraz, nie powiesz mi, a gdzie żeś tam dał, kurwa, na północ, jak tam małe drzewa są. <laughs>
Clifton Heights, co to jest? Jakaś wyspa.
Malta?
Nie jest Co? To amerykańska jakaś. Dobra, Marianny? Nie wiem. Daję Marianny.
Hawaje?
Gdzie są? Tu są Marianny. Ja daję Marianny.
Hawaje?
Nie, nie wiem.
Dobra. <laughs> Bermudy.
Bermuda.
Przecież Hawaje nie mają lewostronnego ruchu. Lol. Jestem debilem. Dobra.
No.
Brazylia, Kambodża, hedge. Kambodża z czwartą geną. <laughs> Prześladuje mnie Kambodża z czwartą geną. Nie mam pojęcia. Malezja, Indonezja, Brazylia, Kambodża. Nie wiem. Brazylię pójdę, jakieś Mato Grosso. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja idę Kaliman.
No, nie wiadomo. No NPZ to gówno z tego jest. O. Typowa Uganda. <laughs> Pierdolę. Nie. Krótkie. Szwecja, Snowpole.
Południowo.
O, i to jest właśnie... Takie info potrzebuję. Południowo.
No ja nie wiem.
A mówisz południowo. No to już od Sztokholmu w dół.
No ja tylko swoje myśli wyrażam. Ja nie wiem.
Dobra, jakieś tu pójdę. Ludwikę dam. Ludwika mi się podoba. Tu dam. No, kurwa, Gotlandia.
Gotland.
Co to za lokacje są? A to Czesi w ogóle są. Co jest? Opancent Palacinka.
Senegal.
Senegal. Kurwa, nie mogę znaleźć słowa. To co, ja pójdę w Thiès, a ty se daj coś tam. Bo ja hedge pod Dakar. Na 1,5 nie odpadniemy jak coś. A ty se daj w to, co myślisz. Dobra, daję Thiès. Och, Jezu, Przemek. Keremi.
Z Gambia już.
Gambia? Nie, prawie.
Nie.
Prawie.
Dwa kliknięcia i Gambia.
Czerwone z przodu ma rejestrację buta. Co? Nie. Co?
Indonezja. Masz flagi. Będzie.
Ale białe auto ma czerwoną rejestrację z przodu.
No super.
Nie super, tylko dlaczego ma czerwoną <laughs> rejestrację?
Jaką czerwoną? Gdzie ty tu widzisz czerwone coś?
No białe auto przed tobą jest czarne, czarne pick-up i to srebrne auto ma
Kalimantan albo Sumatra.
Kalimantan albo Sumatra. Gdzie jest Sumatra? Jest Kalimantan, Kalimantan.
Nie Sumatra, Kalimantan, no. Dobra. No.
No i o to chodzi. Kalimantan, no, tak masz mi mówić. <clears throat>
Rogi były. No.
No. Brazylia. Co?
Sri Lanka? Nie. Kambodża to jest.
A ten słup? No z dziurkami on jest? Nie.
Nie wiem, czy ma dziurkę.
Kurwa.
Ale tu mamy na szczudłach tego ziomeczka. Ja bym...
Gdzie ma?
Dobra, jolo.
Ja jestem kurwa ślepy, na szczudłach.
Nie ma.
Widzisz coś na szczudłach?
No po prawej masz na szczudłach chyba, nie?
Po prawej? Ja dach tylko widzę po prawej. <laughs> Wystaje.
A nie widzisz szczudła?
Nie, jest na maksa po prawej stronie na maksa jest auto białe. Już dotyka mi monitora z prawej strony.
To masz krótki monitor. Dobra, jolo.
Poważnie? A ty...
No nie wiem, ty co daj. Co se dasz? Tajlandię.
Krąg... Nie, tu se dam. Kambodżę, tylko przy granicy jest.
Tajlandię daj, dalej, dalej, dalej.
Tak? Tu?
Znaczy no w Tajlandii gdziekolwiek.
Aha, dobra. O. <laughs> Żyjemy. Kurwa. Pięknie. No i już mi się to podoba. Tak mamy grać, tak mi masz mówić. Co to za Pollard jest tu? Nie, Nowa Zelandia.
Nowa Zelandia, Południowa Wyspa,
Południowa Wyspa, bo płotki są rzadko, tak?
okolice Otago może.
North, North East. Jakieś górki, mi się jakaś przełącz tu może mi się wydaje. Między górkami jesteśmy.
Daj tu.
A mogę tu dać?
No ja ci nie odbronię.
Nie bronisz mi. No to dobrze, jak mi nie bronisz, to mogę tu dać. O kurwa mać.
No.
Chuj z tego jest.
Koniec.
A. Dobra, gramy dalej. Twardo, NMPZ gramy. Aż się nauczymy. O, moving, dobra. O, koledzy są.
Golda więcej mają od nas. No.
O, Golden.
Smurfy do reportu pójdą. To jest zabronione smurfowanie.
Australia.
Dobra. Krótkie reflektory, czyli Queensland albo South Australia.
Druga gena. Co to znaczy krótkie reflektory? Na pachołkach?
Że są krótkie reflektory.
Na pachołkach?
No. No.
C45 droga. Queensland albo Queensland.
Dobra, to jest... Ja daję Queensland.
Ja też daję Queensland. Ale C? O kurwa, C.
No.
C było napisane.
Też są C. No to zajebiście.
No drogi, drogi C, nie?
Wszędzie są drogi C. Się coś paliło. Tu gdzieś było.
Pierdolenie. Co to jest? Chłop se do auta wchodzi. Zajebiście.
To jest gdzieś tu, kuźwa. Ja wiem, gdzie jest ta droga.
Przejechałem chyba z 20 km i ani jednego znaku nie znalazłem. O! T-Rex jakiś? To jest napisane. Gówno jest napisane na nim. Numer drogi jakiś, cokolwiek.
Dobra, to jest gdzieś tu.
To jest jakiś przestrzał, tu nie ma nic, totalnie. Centralnie z północy na południe droga. W linii prostej. Kurwa, zero znaków jakichkolwiek jest. Jadę dalej, póki nikt nie piknął. Na spacji, może jeszcze na coś trafię.
O, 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 to.
Póki...
Nie, nie to. To, o. Zajebiście.
To puszuj.
Tu gdzieś jesteśmy.
To gdzieś tu też kliknąć? Wyżej może trochę.
Nie wiem.
Dobra. O.
Wyżej, kurwa.
<laughs> To dobrze, że dałem wyżej.
Myślałem, że niżej.
Że dałem wyżej.
Bank of the West.
No to mamy zachód.
To jest NWT miś kanadyjski. No, no. Northwestern Territory w Kanadzie to jest. Yellowknife, ja idę. Essa.
Jak Northwest? Co ty tak szybko?
No masz misia na kurwa wszędzie.
Frederick, jakaś miejscowość. Northwestern Territory.
Frederick?
No?
Nie widzę Frederika. Co? <laughs> Czemu tam był... Czemu był miś na kurwa w tablicach?
O Jezus. Dobra.
To czemu Czernichów 41?
Kijów 9.
Gdzie jest Czernichów?
95. 95 Kijów. Jesteśmy upośledzeni.
Gdzie jest Czernichów? Gdzie jest Czernichów?
Ja nie wiem, gdzie jest Czernichów. Ja nie wiem, gdzie jest Czernichów.
Zajebiście.
Tu jest Czernichów. Tu, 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 tu jest Czernichów.
A to jest 40 kilometrów.
To gdzieś blisko, nie? Kurwa, <laughs> Northwestern Territories. O, Misiek. Może Misiek ma Colorado, ma Miśka może też. Koreła. Yongdangi. No? Czwórka główna i 31 główna. Jakieś przecięcie może. Czwórka, 40... Ile? Czwórka i 31. Czwórka. Coś tu jest? Gówno jest. 4 albo 31. Nie ma nic. Nie ma takich rzeczy. Nie wiem. Kurwa tam.
No i 31 i czwórka oczywiście, no tylko tak trzeba przybliżyć, a nic nie widać. Ngara, Medara, Malezja? Co? Coś Malezja. Było napisane. Jakaś Malezja.
Sarawak.
Jalan Hunkhua. Roban. 95300 Roban. Coś takiego jak Roban? Sarawak mówisz?
Tu jest Roban. To jest Roban Nord.
No. No to Roban. Dobra, mamy to. <clears throat> Co to jest za kamera? No takie kolory są dziwne.
To jest wyspa jakaś.
Tylko w jakim kraju?
W kraju wyspiarskiej.
Jest ten słupek taki śmieszny, taki malutki z żółtą głową. <laughs>
Nie wiem, o co ci chodzi.
Też nie wiem.
Są niebieskie naklejki na słupach.
Oj, jest biało-niebieski ten taki, taka nie szachownica, tak bokiem leci biało-niebieskie, taki pachołek.
No wiem. Widziałem.
A widziałeś, dobra. Tak ci mówię, żeby było.
Czekaj.
O, napisy mam jakieś.
Francja, Francja, Francja.
Francja, Francja. Moulin de Palette.
Jakieś Alpy?
Znalazłeś ten sam znak? D53B.
Ja nie widzę akurat.
Saint Laurent. Saint Laurent? Jedziemy do Maspa Gris.
Antropę jest tylko.
Jakieś gór są. Jak mnie teleportnęło do góry. Jakie to są góry? Co jest? No to będzie albo włoska granica, albo będzie hiszpańska granica. Ale skłaniałbym się bardziej przy hiszpańskiej. Co tu się dzieje?
No.
No ja przy Hiszpanii.
Trzeba się rozdzielić.
Ja przy hiszpańskiej w środek gdzieś tam. Nie wiem, tu gdzieś w środek. O.
5K.
K, mhm.
53.
5K. Mhm.
To jest czerwone jakieś te.
Dobra, pick-upy są.
Antenka? No to jest antenka. On się nie da jechać.
Da się jechać. Mili.
To jest... Co?
Kachlin Avenue.
No kurwa, nie ładuje mi się weź.
<laughs> Kachlin Avenue.
Co to jest? No camping. Aha, to Darwin, dobra.
Australia, no.
Czerwone macie? No Darwin. Dobra, koniec gry.
To jest tak Darwin wygląda? Że ci bym nie powiedział, że tak Darwin wygląda.
Znaczy nie wiem, czy Darwin, no w okolicach.
A w okolicach, gdzie ty jesteś?
To jest duże miasto, no to Darwin chyba.
No i tam Katerinkę jakąś tam.
Też niżej. No, kolega zdążył tylko wodę.
Co?
Gdzie drugi?
Jezu, tak to Darwin wygląda jak taka Ameryczka, jak taka Floryda.
Na dole.
Oho.
Tu masz Amerykę.
Pierwszą genę.
To jest pierwsza gena?
W ramach highway. No jakiś ten Great Plains.
Rama. Wielkie plany.
Speed limit 65, ale tu szybko można jeździć. To jest śnieg. Wjechałem w pierwszą genę śniegową.
Ej, mnie teleportuje, nie da się dalej jechać. Co?
Ja jestem w pierwszej genie we śniegu.
Ja jestem w pierwszej genie, w monochromatycznej, w czarno-białej. No naprawdę, czarno.
O, jest czwarta gena. To nie, już znikła.
O, dobra. Ej, to jest jakaś...
Mi się teraz co kliknięcie zmienia gena.
Mówiłam tak samo. Dobra, jakiś Great Plains jakieś.
Znak jakiś. N co? N.
Nebraska jakaś.
Mile 31. To bliżej daj.
South Dakota.
Ja dam Colorado, ty dasz wyżej. To nie dasz. To nie.
Colorado. Florido.
Ego był bliżej, co?
Pierdolenie. Oho.
Totori.
Pies.
De la fibra emission.
Mexico.
Ad co? Adelante.
Gobierno de Mexico. Jakiś Meksyk, ale jaki? Nie jestem w stanie ci powiedzieć.
Czekaj, ja znam tę tablicę. Ale muszę się upewnić.
Masz? Dobra, ja szukam też.
Też taką masz? Ty masz, nie masz? Dobra, nie znam tych tablic jednak. Telefonu szukamy w takim razie.
W Meksyku?
Meksyku.
W Meksyku na autach dużo pisze.
Telefon. Telefon. Halo. Nie ma.
CV...
To jest chyba koniec gry.
CV? Co?
Koniec gry niestety.
Telefon? 940... 924...
Nie, takiego nie chcę.
Aha, okej. Sorry.
No, koniec gry.
Koniec gry, znaleźli.
Ja daję Mexico City.
Nie wiem.
O,
<laughs> Co?
<laughs>
XD. Plonkerinia.
o kurwa, dobra. Zaś Australia.
No to walcz tu.
Dobra, wyspa węży. To za słup jest.
Wyspa Świętego McDonalda.
Nie wiem. Prepare to stop. Białe auto to jest. Czy jakaś słowo Australia? H5 tam jest? Co to jest? H5. Co to jest H5?
53 droga jakaś. W pięciokącie. 53 jest napisane. W pięciokącie. Na brązowym znaku.
Nic mi to nie mówi. Dobra, jakie masz tablice?
Dobra.
Białe.
C252 na żółto. Hattah Mildura.
To Wiktoria musi być. Albo Tasmania.
C252 C. Hattah Mildura. I jedziemy nie wiem gdzie. Jadę jeszcze dalej. Nie wiem, czy skanujesz.
Jeszcze tu Hattah Kulkyne National Park jakiś jest.
Skanuję.
Ale to gówno z tego jest.
Te 252?
252, no.
251.
In Robins Val Bin Val. <laughs> Co? Słam.
Jakiej miejscowości?
Hattah 4 km, Mildura 72 km.
No nie ma 252, jest tylko 250. Jest.
Co?
Tu jest 252. A tu nie ma takiej miejscowości.
Hattah. Jaki musi być?
Jaki ten park? Hattah Kulkyne jest.
205. Hattah. No to jest park.
Mam Hattah.
Wjazd do tego parku jest.
Czekaj, 5K będzie.
Tu jest wjazd do parku. A my jechaliśmy na zachód. Jesteśmy wcześniej, tu gdzieś.
Na tej drodze jesteśmy tu. Dobra, no to znalazł.
Dobra. Ja jeszcze kąt drogi sprawdzę. Tu trochę wcześniej. Aj kurwa, troszkę tu. 5K <laughs> jest.
Za późno znaleźliśmy.
Kurwa no. Zaś kurwa. Gówno. Dobra, jadę na pełnej.
Kanada, Ontario.
Lanark County. Lanark. Nie wiem, gdzie jest Lanark County.
No Ontario to jest.
Ontario, dobra.
Możemy ich puszować, może nie będą wiedzieć.
Jeszcze. Ta myślisz, że nie będą wiedzieć?
No myślę, że będą wiedzieć.
McDonald's Corners. O, miejscowość się tak nazywa?
Oczywiście.
To jest numer drogi? Gówno, numer drogi. Dobra, dojechałem do jakiegoś miasta. Ale ładuje się jakby nie mogło. Jakiś kierunkowy potrzebujesz tu?
Nie.
A, jeden.
Potrzebuję kliknąć tylko.
Jest kierunkowy 1. <laughs> Flaga Kanady wisi. Milion flag Kanady.
Ja bym już klikał.
Lanark 8 na 12 droga. Skrzyżowanie.
Lanary czy cy?
Lanark
To nie ma takiego.
8 przez 12 droga jest. Lanark County. No to i Lanark miasto też będzie. Detor D pauza 1? Jest jakieś drogi D pauza 1? Nie ma czegoś takiego. Lanark Highland McDonald's Corner. Jest jakiś... McDonald's. Nie ma miejscowości McDonald's? Chuj tam, nic nie wiadomo. 8 przez 12 jakaś... Nie wiem.
Daj bardziej na... Nie daj Quebeca dajesz ty. Nie.
Nie. O, koledzy 5K mają. McDonald's. No mówiłem McDonald's. <laughs> McDonald's.
Dobra, koniec gry.
Gry.